Zadanie z tematu siły bezwładności. Do sufitu windy przyczepiono siłomierz obciążony ciężarkiem o masie 0,2 kg. I pytanie jest tutaj takie, że o ile się zmienią wskazania siłomierza, jeżeli winda jadąc do góry będzie przyspieszać, a następnie będzie hamować z przyspieszeniem 2 metry na sekundę kwadrat. Czyli te wskazania tego siłomierza, o ile będą się różniły, mamy policzyć. Więc zanim napiszemy sobie wzory na siły sprężystości dla tych dwóch sytuacji, no bo to, co wskazuje siłomierz, to jest wartość siły sprężystości, więc musimy i w jednym, i w drugim przypadku sobie ją wyznaczyć i policzyć różnicę. Tylko najpierw trzeba sobie narysować siły, jakie będą działały na ten ciężarek, który będzie umieszczony w tej windzie. Winda porusza się w tej sytuacji, w tym zadaniu do góry, więc wektor prędkości rysujemy sobie do góry w przypadku jednego i drugiego przypadku. Następnie mamy tutaj dwie różne sytuacje. Ma winda jechać do góry i przyspieszać, czyli załóżmy sobie, że to będzie ta sytuacja po lewej stronie, czyli jeżeli winda jedzie do góry i przyspiesza, to w przypadku ruchu jednostajnie przyspieszonego wektor przyspieszenia ma ten sam zwrot i kierunek co wektor prędkości, dlatego rysujemy też sobie ten wektor tutaj do góry, a w tej sytuacji po prawej stronie to będzie ten przypadek, gdzie ta winda będzie jechała do góry, ale będzie hamowała, czyli jeżeli mamy ruch jednostajnie opóźniony, to zawsze wektor prędkości ma zwrot przeciwny do wektora przyspieszenia, dlatego narysujemy w tej sytuacji po prawej wektor przyspieszenia w dół. I teraz narysujemy siły, jakie będą działały na ten ciężarek w tej windzie. Wiadomo, że na każde ciało, które ma masę, działa siła skierowana w dół, siła ciężkości, więc sobie w obu przypadkach rysujemy tą siłę ciężkości. Następnie, jeżeli mamy windę, to winda jest to układ nieinercjalny, czyli taki, który porusza się z przyspieszeniem. I na ciało, które znajduje się wewnątrz układu nieinercjalnego, działają siły, które się równoważą, z tym, że musimy zawsze uwzględnić siłę bezwładności, bo taka działa na ciała, które znajdują się w układach nieinercjalnych, czyli takich, które poruszają się z przyspieszeniem. I zawsze ta siła bezwładności działa przeciwnie do wektora przyspieszenia, więc jeżeli tutaj na tej naszej windzie po lewej stronie działa przyspieszenie skierowane do góry, to siła bezwładności będzie działała w dół. W sytuacji po prawej stronie, tutaj jeżeli wektor przyspieszenia jest w dół, no to siła bezwładności będzie przeciwnie, czyli do góry. I rysujemy jeszcze tą siłę sprężystości, która pochodzi od sprężyny.
Sprężyna tutaj nam się wychyli z położenia równowagi, czyli się troszeczkę rozciągnie w dół, z tego względu, że jednak jakiś ciężar ma ten nasz ciężarek. I na sprężynę zawsze działa siła sprężystości, która ma zawsze zwrot przeciwny do wychylenia, czyli jeżeli sprężyna nam się wydłużyła w dół, no to siła sprężystości będzie działała do góry. I tutaj tak dorysowujemy te siły, no żeby to się zgadzało, że ta suma tych sił będzie to możliwe, że ona będzie równa 0, czyli wypadkowa w sytuacji po lewej stronie i po prawej wszystkich sił działających na ciężarek będzie równa 0. I piszemy sobie, no do tego, co przed chwilą powiedziałam, równania, właśnie biorąc pod uwagę to, że suma wszystkich sił działających na ciało w układzie nieinercjalnym będzie równa 0, jeżeli uwzględnimy siłę bezwładności, czyli siła sprężystości numer 1 musi być równa sumie sił bezwładności i siły ciężkości w sytuacji po lewej stronie, a w sytuacji po prawej stronie suma siły sprężystości 2 plus siła bezwładności musi być równa sile ciężkości. No i tutaj mieliśmy policzyć różnicę sił sprężystości, czyli siła sprężystości 1 minus siła sprężystości 2, więc z tego równania sobie wyciągamy wzór na siłę sprężystości 2. No i następnie podstawiamy te wzory, robiąc różnicę. Pamiętamy o tym, że jak będziemy ten wzór na siłę sprężystości numer 2 odejmować, no to jeżeli odejmujemy sumę, to jeżeli odejmujemy różnicę, to bierzemy ją w nawias. Więc tutaj wpisujemy tę różnicę w nawiasie. Usuwając ten nawias, zmieniamy znaki na przeciwne, no i widać, że tutaj nam zostanie FB plus FG minus FG plus FB, więc siła grawitacji, siła ciężkości nam się tutaj skróci i zostanie nam wzór na różnicę tych sił sprężystości, że to będzie 2 razy siła bezwładności. Siła bezwładności ma wzór A razy M, więc to, co tutaj szukamy, czyli o ile się zmienią wskazania siłomierza, to możemy to policzyć ze wzoru 2 razy M razy A. I dokładnie te dane mamy w danych do zadania, podstawiamy, obliczamy i wychodzi nam, że te wskazania siłomierza zmienią się o 0,8 Newtona.